Hans Christian Andersen, Brzydkie kaczątko. Część trzecia. Kaczątko biegło wciąż dalej, aż przyleciało nad wielkie bagno, gdzie mieszkały dzikie kaczki. Siedziało tam całą noc, bo było takie zmęczone i smutne. Rankiem podniosły się do lotu dzikie kaczki i zaczęły się przyglądać nowemu towarzyszowi. Coś ty za jeden? Spytały, a kaczątko kręciło się na wszystkie strony i witało wszystkich jak tylko mogło najgrzeczniej. Jesteś strasznie brzydki, mówiły kaczki. Ale co to nas obchodzi, dopóki nie będziesz się chciał ożenić z kimś z naszej rodziny. Biedne kaczątko. Naprawdę nie myślało o małżeństwie, gdyby mu tylko pozwolono leżeć w sitowiu i napić się trochę wody z moczarów. Leżało tam całe dwa dni. Potem przyleciały dwie dzikie gęsi, a raczej gęsiory, gdyż były to samce. Niedawno wykluły się z jaj i dlatego były takie rezolutne. Słuchaj no, towarzyszu, mówiły, jesteś taki brzydki, że cię nawet polubiliśmy. Czy chcesz pociągnąć z nami i zostać wędrownym ptakiem? Tu w pobliżu w innym bagnie przebywa kilka uroczych, zachwycających gęsi. Same młode panny, które potrafią mówić kwa. Może do nich będziesz miał szczęście mimo swej brzydoty. Pif, paf! Rozległo się nagle nad nimi i obie dzikie gęsi padły martwe w sitowie, a woda zaczerwieniła się od ich krwi. Pif, paf! Zabrzmiało znowu i całe stada dzikich gęsi wyleciały z sitowia, a potem znów słychać było strzały. Było to wielkie polowanie. Myśliwi leżeli naokoło bagna, niektórzy siedzieli na gałęziach drzew. Błękitny dymek unosił się jak obłoki pomiędzy ciemnymi drzewami i snuł się nad wodą. Psy myśliwskie łaziły po błocie. Plusk, plusk. Trzcina i sitowie gięły się na wszystkie strony. Jakiż lęk ogarnął biedne kaczątko. Kręciło głową, chcąc ją schować pod skrzydło, ale w tej chwili stanął obok niego strasznie wielki pies z wywieszonym ozorem i błyszczącymi groźnie oczyma. Dotknął pyskiem kaczątka, pokazał ostre zęby i plusk. Uciekł, nie schwytawszy go.
Ach, dzięki ci, Boże, westchnęło kaczątko. Jestem takie brzydkie, że nawet psy nie raczą mnie ugryźć. I potem leżało zupełnie spokojne, podczas gdy śrut gwizdał nad sitowiem, a wystrzał grzmiał po wystrzale. Dopiero późno w dzień strzały uspokoiły się, ale biedne piskle jeszcze długo nie odważyło się ruszyć. Przeczekało jeszcze parę godzin i dopiero potem, rozejrzawszy się wokoło, wydostało się z bagna. Biegło jak tylko mogło najprędzej. Polem i łąkami dął silny wicher. Z trudem więc mogło poruszać się naprzód. Pod wieczór kaczątko zbliżyło się do ubogiej, małej chatki. Była to tak żałosna chatka, że sama nie wiedziała, na którą ma upaść stronę. Trzymała się więc jako tako. Wichar gwizdał nad kaczątkiem, tak że musiało aż przysiąść na ogonie, aby się utrzymać na nogach. Dyło coraz silniej i silniej. Wtedy ujrzało kaczątko, że drzwi urywały się z jednej zawiasy i wisiały krzywo. Także łatwo było się przemknąć przez szparę do środka. Brzydkie kaczątko tak też uczyniło. Mieszkała tam stara kobieta z kotem i kwoką. Kot, którego nazywała synkiem, umiał wyginać grzbiet i sypać iskry. Ale po to trzeba go było głaskać pod włos. Kwoka miała krótkie nóżki i dlatego przezwano ją krótkonóżką. Składała dzielnie jajka i kobieta kochała ją jak własne dziecko. Rano spostrzeżono obce kaczątko. Kot zaczął miauczyć, a kwoka gdakać. Co to jest? Powiedziała stara i obejrzała się, ale miała słaby wzrok i dlatego zdawało jej się, że kaczątko jest tłustą kaczką, która się tu zabłąkała. To dobry nabytek, powiedziała. O ile to nie jest kaczor, będę miała kacze jaja. Trzeba wypróbować. Koniec części trzeciej.